Out mid. Flashuję nad okno. Poleciał flash.
Pod kona. Uważaj, Carry pop.
Boom. Ja już Apartax.
Kon ci wejdzie w smoga. Firebox one H P. Jeszcze chyba paląca, nie wiem, czy zabijesz. Close bench, bench, bench.
Nice, guys, good job.
Nie no, ta, ta karmatka.
Paka na singla i na długie.
Pro, on problem jest taki, że tam kurwa solo jesteś. Ach, hat.
Spokojnie.
Od rampy możesz.
Nie wiem, nasi dochodzą, stary kurwa. Wszędzie tylko.
Jeszcze jeden od rampy.
Ach.
Łachma, rondo.
Może być ciężko.
Microphone, Microphone activated.
Jeden do Feniksa biegnie powoli. Tw twój kratos.
Siema,
Weksiu. Podwójnej. Ładnie. Huge. Huge. Ładnie, ładnie.
Wait the smoke.
Oh, nice. It's flash.
Con, con. Go short.
You know you're supposed to go first if you're lagging and have one kill.
Don't worry, guys. I don't think
Don't talk.
Watch, this is the best position ever.
Don't talk, you're clutching, one v one.
He's not here yet. Like, the only place, like, if he pre-fires me, he's sniping. That's the only way.
In a clutch?
If he pre-fires me, he's sniping. This is the best position.
You crouched this pre-fire.
Yeah, I dodged the bullet.
Wbij na G cztery Skins i doładuj konto z kodem matheo, który daje bonus do doładowania i możliwość otwarcia darmowego case'a. Na stronce możecie otwierać skrzynie, brać udział w bitwach na skrzynki oraz macie możliwość tworzenia kontraktów. Korzystając z dostępnych trybów na stronie wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Co miesiąc są dostępne nowe eventy, w których możecie zdobywać niesamowite nagrody. G cztery Skins oferuje wiele metod płatności, takich jak Blik, P S C, S M S, krypto czy skiny. Dodatkowo codziennie możecie odbierać darmowy bonus, a skiny ze strony wypłacane są natychmiastowo. Wbij na stronkę z kodem matheo, link w opisie.
O, nie ma gaszenia, stary.
Okay.
No idziemy, panowie, kurwa. Spać.
O, Malps coraz bliżej. Niko też przygotowany na to starcie. Granaty w jego stronę. Ten palak głęboki i tu Niko będzie miał szansę, żeby ustrzelić dwa headshoty! Niko nie rezygnuje, jeszcze snax z trafieniem. Teraz skan, ale te nie bolą specjalnie. Niko do tego pomaga. Malps! Kolejne heady! Co to jest za runda ze strony G dwa Esports?
Try to fight mid, guys. One, two, three. I play. Yeah, I don't play. I don't pick. Please.
Niko dorzucone palaki. Szykują się z tym wjazdem na górę, no i Niko złapany. Ach, teraz może być niebezpiecznie. Dorzucony Mołotow, trafienie Zontixa, ale wejście do wentów tutaj! m0nesy musiał strzelać ze snajperki bez celowania, ale są dwa trafienia. Blisko niego Chopper, który zachodził to wszystko od outside'u. m0nesy wraca na górę tutaj przy wentach, ale m0nesy po raz trzeci w tej rundzie. No i bomba podniesiona przez Choppera, mało ma czasu, pięć sekund, no tu po prostu pójdzie m0nesy, nawet zginąć, ale to już bez znaczenia, nie musi ginąć m0nesy! Co to była za runda m0NESY'ego?
Go close, I flash you.
Oh fuck, connector pushed as well. Unlucky.
Flashing down.
Oh, nice.
Edward, Edward. My god.
Nice. Watch out, short coming.
Short one.
Short close. Matheo, you're... Matheo, you're correct, man.
Rozegra się ta runda pistoletowa. Przypominam, pierwszą wygrało Spirit. Tu będzie wjazd na górę. Poleciał granat do domku. Jest frag dla Magixa. Wychylają terroryści. Trafienie Niko, ale to jeszcze jest mało. Chopper mocno bity, dwa H P na koncie, ale dwa trafienia dla niego. Snax wyczekał maina. Dwóch na trzech. Przewaga po stronie antyterrorystów. Bomba leży na bombsite. Tu agresywnie Hunter. Chyba troszkę za szybko. No i to frag dla Zontixa. Snax. Wszystko w jego rękach. Snax, ale atakowany. Ależ mało przestrzeni ma Janusz, by w tym klaczu powalczyć o zwycięstwo. Namierzony Shiro, Snax nie chce tutaj rezygnować. Słyszeli headshota, ale ten headshot tylko za kilka punktów życia. No i Snax cały czas w natarciu, cały czas wierzy, że może tutaj w tym klaczu powalczyć. Popatrzmy, jak to chce wymyślić. Janusz, kolejne trafienie! Snax jeden na jednego! Znowu Janusz jest głodny! Sam na trzech przed momentem, teraz dwóch rywali przed nim. No i do czego będzie zdolny? czterdzieści sekund do końca. Bomba leży w B S-ie. Shiro cały czas ze silosami. On z Kevlarem. Snax również. Troszkę więcej H P ma Shiro. Ale to Snax w tym meczu był lepszym zawodnikiem. Zerkał w stronę pleców. Teraz chce wyjść na rywala. Shiro ginie! Snax wygrywa tego klacza! Proszę bardzo! Wielkie jabłko jest głodne!
Is your ramp?
Ja cofam do B.
Nie widziałem nic.
Mam flasha na mid.
Under!
Ja wyszedł jeden, a wyszedł. Jeszcze ławkę. Pod konem może być, uważaj, schodami.
Ławkę mam.
Może być B.
One boxes, on one close A. Two, two mid, two mid, Delpan.
Ja idę pod okno.
Nie widzę, nie widzę.
No.
Może być smoku.
Nice, ja pikuję z okna trochę.
Co?
Paląca leży.
One more close con.
Smoku w konie. Jest gościu na kranie.
Mogę flasha na mid, na mid.
Dawaj.
Poszedł.
Nice. E, no wujo, chedziki stary.
Aj, trafiony po nodze m0nesy. A więc jednak udało się Shiro trafić. Donk obijany granatami. Trzyma jednak cały czas pozycję, trzyma cały czas tego Donata. Nie chce tej pozycji oddać zbyt łatwo, ale Donk z Bondem! Historyczny Bond Donka, a teraz na plecy snax, który dołoży eliminację. Walczy Hunter, czterech na czterech przewaga po stronie Tero, świetny granat. Teraz... Ojej, aż zawyła nam muzyka z Jamesa Bonda, niecelnie m0nesy walczy cały czas ekipa C T, ale zbyt wolno robił to Shiro w momencie, kiedy odpalił wrotki Magix i dał tutaj nadzieję. Tak teraz mamy sześć do jednego. Każdy z map mam wrażenie, że Donka wielokrotnie eliminował. To też trzeba sobie będzie zobaczyć, jaki jest dokładnie ten, ten rezultat fragów pomiędzy, pomiędzy Snaxem. Teraz sobie zerkam, jak to by wyglądało w pojedynkach. Snax kontra Donk, uwaga, dziewięć do ośmiu dla Snaxa. Podczas starcia na, starcia na przestrzeni trzech map dziewięć osiem wygrał Snax z Donkiem. Tak? I jedyna osoba, z którą przegrał pojedynek, nie no, są dwie. Z Shiro snax miał siedem dwanaście, z Zontixem miał osiem dziewięć, ale z Donkiem wygrał. Także tutaj lepszy był.
Help A, guys. Nice.
Nice. Ale rozdałem ty.
Oh, you're getting banned, bro. I'm gonna text Julie after this game. You're getting banned instantly.
Close, maybe.
Please, why are you baiting? Oh my god.
Bro, I swear, Limex podcast.
I'm reporting you and your whole family.
two A?
two A, yeah. Max seven.
Fucking noob.
Yeah, bro, that was two thousand twenty.
Bro, you're
<laughs>
Oh my god, what are you doing? What are you doing? What are you doing?
Bro, I don't have sound, I don't know where he is. I
And one was mad. Ty, co, co rozdał?
Ty, gość miał trzy kule i trzy heady.
No.
No.